Cześć, witamy z tajnego magazynu DDR-u. Short nagrany, teraz będziemy nagrywać długi materiał, dłuższy materiał o zakończeniu żywota tego motocykla w takiej postaci, w jakiej jest. Ramę sobie zostawię, rama się przyda. Założymy jakieś takie słabsze lagi, rama będzie do testowania silników. Tak jak to mówiłem w materiale o tym motocyklu, gdy go odpalaliśmy, gdy go tam ogarniałem. Koła do sprzedania, lagi do sprzedania, bo są przyzwoite. Plastiki wiadomo, błotnik przedni powinien się sprzedać, tylni się sprzeda. Zbiornik nie wiem, trudno powiedzieć. Półki na pewno się sprzedają, to jest chodliwy temat, zegary, to wszystko pójdzie. Amortyzatory 115 też, podnóżki, generalnie wszystko poza ramą. To jest wszystko do upłynnienia. Tłumik niestety ma wgniotkę, ale działa, jest oryginalny, jest to oryginalny tłumik do tego motocykla, nie ma zamienników, więc to będzie musiał wystarczyć, może ktoś go kupi, może nie. Silnik, wiadomo, silnik się sprzeda, Bing tak samo, zapłon, to wszystko chodzi, nie ma problemu. Tarcza, zacisk, to może nawet przełożymy do tego. Czemu nie, jest działające, także można będzie po prostu wziąć podmiankę, zrobić i z głowy. Tam jest trochę ten wcześniejszy zacisk, tu jest ten typowy od Saxona. No i co? I tyle. Zdjąłem sobie pokrywę, żeby założyć akumulator, bo go nie było. No ale nie jest źle. Trudno, no. Nie ma w ogóle zainteresowania tym motocyklem. Nikt na niego nawet nie napisał wiadomości, czy nawet <laughs> chociażby czy jest dostępny. Nikt kompletnie. Proszę. Silnik pracuje, tak pracował, nic się nie dzieje. On nie był odpalany od momentu, gdy ten motocykl uruchomiliśmy w grudniu, w styczniu, to było chyba w grudniu, albo początkiem stycznia. Hula. Także ja się biorę za kręcenie. Będziecie mi chyba w tym towarzyszyć. Postawimy statyw, zrobimy jakiegoś timelapsa. W godzinę powinno tego motocykla w takiej formie już nie być. Zobaczymy. Także zapraszam na seans.
Godzina minęła, motocykla nie ma. Rama, silnik, trochę się tam męczyłem ze ssaniem, trzeba to jeszcze odzyskać, gdzieś to tutaj leży. Półki fajnie wyszły, oczywiście były dystanse do speksa, do sprężyn. Także pewnie sprężyny zmęczone, albo ktoś sobie chciał poprawić, może był cięższy. No tak to się prezentuje, trzeba będzie wszystkie narzędzia teraz pomyć, posprzątać. Wahaczem też się trochę męczyłem, bo wyszła tulejka, nie było podkładek danych i to spowodowało problem. Ten wahacz jest taki sam jak w 251 Saxonie, czyli rama jest ta sama. Amortyzatory w fajnym stanie. Trochę za szybko ten timelapse poszedł, bo to godzina roboty zajęło to 30 sekund z całego tego timelapse'a, więc mogłem, nie wiem, czy mogę jakoś ustawić częstotliwość robienia tych klatek, czy nie. Może tak, muszę to w tym się w to zagłębić. Poodcinałem przewody, które szły do silnika, z silnika, odcięte są, bo była kostka, to niczemu nie zaszkodzi. Będzie można to odzyskać. Przewody z zapłonu zostały.
Tutaj trzeba było skrzywić śrubę, która trzyma akumulator, bo nie chciało mi się męczyć z tą z ósemką, to jest piątka śruba. Tutaj mamy to, a w sumie jeszcze możemy to zrzucić, to jest chyba dziewiętnastka. Mamy tu gdzieś dziewiętnastkę, czy nie będzie? Dziewiętnastka jeszcze jest tutaj. No, zaraz to zobaczymy, czy to będzie chciało puścić. O, jest, widzicie? To jest do 125, a to jest do 251 mocowanie. Zwrócimy sobie ją do światła. Proszę bardzo, jest elegancko widać. Nie? Tu jest centralnie do 250, czy 251, 301, a tu jest do 125. No i mocowanie silnika jest inne. Mamy większe odsadzenie dla 125, nie? Że też sobie je potem zrzucimy. Ewentualnie możemy porównać tutaj. Wątpię, że to jest oryginalny klakson. No chociaż kto to wie. No jest mocowanie pod belkę do, no, tak jak jest w Rotaxie, nie? Jest też taka ciekawostka. Można wtedy dać tą belkę z Rotaxa i testować też silniki z tropików i tak dalej, nie? Tam gdzie mają te, które mają zamkniętą kołyskę. No i co? I tak to wygląda. No, godzina motocykla nie ma. Teraz weź to poskładaj, zaskładaj, to by to składał w cały dzień. Już zawsze dużo szybciej jest to porozkręcać. Z jednej strony szkoda, ale zyskałem miejsce. Na półce to będzie zajmować dużo mniej przestrzeni, więc trzeba będzie się z tym pogodzić. Co więcej wam mogę powiedzieć? Zegary, no to widzieliście wszystko w tym materiale o naprawianie tego. Zegary naprawdę fajne. Są do zysku dobre, jakieś tam pieniądze za nie się weźmie. Lampa też przyzwoita, przednia, tylnia, to jest klosz z tymi zaślepkami, te zaślepki zawsze trudno. Też są, mamy w fajnym stanie przelotki. Wykorzystamy, tu jest dodatkowa przelotka typowa dla Saxona. Co więcej, półki, tak jak mówiłem, stacyjka działa, też najważniejsze. Szkoda, że nie ma zamka do boczka, no ale na to nic nie poradzimy. No, tu była jedna podkładka od strony wahacza, czy od strony wahacza, od strony zbiornika oleju. Zbiornik oleju zaślepiłem, odciąłem przewód i zawsze tam pakuję śrubę. Akurat pasuje szóstka, wkręca się, trzeba będzie olej spuścić. W ramie stała woda, więc było... Gdzieś tutaj pewnie coś było zapchane, jakiś odpływ i no i woda nie chciała wyjść, więc trudno. Wylało się tego trochę. Filtr powietrza był cały mokry. To jest jeden wielki gnój. Ale o dziwo to chodziło, nie? Także ciekawe, jakby to był zdrowy filtr, suchy, jak to by targało. No, aż spleśniał cały. Także idzie do kosza.
Jak są dobre filtry, to sobie trzymam na półce, ale takie to wlikwidujemy. Kierownica Rentala też fajnie. Może będzie do jakiegoś enduro pasować nawet. Ty. To by nie było głupie. 735 trzeba będzie zmierzyć. Made in UK. No, także dobra. Miało być tego długo. Myślałem, że wyjdzie półgodzinny materiał, a tu mamy, będzie raptem 15 minut, jak to naprawdę się jeszcze coś wam będę opowiadał. O, koła wam pokażemy. Koła nie są w złym stanie. Widziałem gorsze. Jakieś tam małe utlenienia są, ale to jest wszystko do przeżycia. Łożyska się trzymają. Tarcza nie ma jakiegoś wielkiego rantu, jest minimalny, ale na koła to mam stałego klienta, który bierze hurtem. Nie wiem, co z nimi robi, ale bierze. No, tak więc tak to wygląda. Jeżeli coś jest, co wam wpadło w oko, co byście chcieli zakupić z tego tutaj, z tej kupki, proszę się odezwać, pisać. Mail jest podany w profilu, można pisać komentarz i zapytanie, ale generalnie ceny i tak dalej będą ustalane indywidualnie na podstawie tego, gdzie jesteś, jaki masz kod pocztowy w Polsce i jak ja to będę musiał ogarnąć z wysyłką. Przy wysyłkach do Polski wszystkie opłaty jakieś tam związane z cłem to jest po mojej stronie. Ustalamy cenę, cena to jest cena ostateczna i wy nie płacicie nic więcej, jest to zapłacone przeze mnie. Czyli ustalamy cenę z wysyłką, dajmy na to 100 zł za lampę przykładowo. Z wysyłką to jest 100 zł, które płacicie. Jest oczywiście przedpłata na konto i ja wtedy pakuję, wysyłam i to jest tam z reguły w przeciągu 2 tygodni od momentu opłacenia u Was na miejscu już dostarczone. Także tutaj kanały mamy sprawdzone i nie ma z tym żadnych wielkich problemów. Ja tu jeszcze sobie przejrzę te części i zobaczymy, czy coś ciekawego tam jest, bo nie zwracałem uwagi jakoś szczególnie przy rozbieraniu tego. Jeżeli coś znajdę, to Wam pokażę. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Nie wiem, czy to było widać na timelapsie, czy nie. Jak wyciągam lagi, to sobie wkręcam śrubę od drugiej strony, wkładam podkładkę i mi się oko rozpiera, więc nie trzeba tego tłuc młotkiem, nie wiadomo jak, bo nieraz to potrafi przykorodować albo trzymać to w tym otworze, a tak się zrobi się lekki owal i nie ma problemu, nie? Niczego nie uszkodzimy. Czasami wystarczy, jak śruba jest tylko lekko złapana, tak jak jest fabrycznie robiona do skręcania, puknąć młotkiem i też lagi wychodzą, ale to jest rzadkość.
Więc ja preferuję taką oto metodę, nie? Jest to bardzo mało, bardzo mało inwazyjne. Jeszcze taka ciekawostka, pokrywka filtra powietrza Saxona ma dwie śruby, bo tam siedzi puszeczka bezpieczników, która jest tutaj w Saxonie. Mamy tylko dwa bezpieczniki i rezerwowy, nie? 15. Chyba to są oryginalne. Przerywacz kierunkowskazów Wagner to jest oryginał, made in USA. One takie występowały tutaj. No i co? No i teraz będę musiał wziąć to wszystko, popakować do skrzynek. Będziemy robić zdjęcia. Nie wiem, czy dzisiaj zdążę, czy nie zdążę. Może dopiero jutro albo w weekend i wystawiać. Tak mówiłem, rama zostaje ze mną. To sobie pozostawię, bo nie będę się bawił w jakieś wysyłki, tym bardziej no, temat niszowy bardzo Saxon. Trzeba by wziąć i dospawać, przerobić to na klasyka, czyli dospawać mocowania podnóżków pasażera i mocowania baku. Wtedy można byłoby to ewentualnie sprzedać, ale mi się w to nie chce bawić, wolę to sobie pozostawić. Więc uszy zostają. Będę miał drugie uszy do silników dużych, tak zwanych dużych przeze mnie, tak nazywanych, i będziemy się bawić w testy. Tak coraz bardziej myślę faktycznie wziąć ten hamulec, spakować do tego, tu o tego śmietnika, zmienić mu silnik. Mam silnik, w sumie sobie przypomniałem, mam silnik z 251 po remoncie w proszku, dekle, kartery po blaście, szlif, nowy wał. Nie było oszczędzane jakoś bardzo na tym, w sumie w ogóle nie było oszczędzane na tym silniku i go tutaj wpakować. Resztę zostawię tak jak jest. Zmienić tylko wydech na taki z 251, żeby to wyglądało, opony i na przegląd. Tak to wygląda. Bez jakichś, bez dbania o to, bez świateł, bez niczego i zrobić przegląd na użytkowany na daytime only. Nie potrzebuję kierunkowskazów, lusterek w ogóle nie potrzebuję w motocyklu i światła. Nie, to musi być tylko na tablicy rejestracyjnej odblask i tyle. Także jest to jakaś opcja na uratowanie tego. Wolę ratować takie śmietniki niż to. Bo tu jest trochę pieniążków, a za to kto mi za jakiś dobry pieniądz zapłaci? No nikt. Taka prawda. No. Ten handel się musi kręcić. Tutaj to wszystko też no, musi na siebie zarabiać. A że zarabia w taki, a nie inny sposób, no to już trudno. Dobra, mam nadzieję, że nikogo tutaj nie zbulwersowała moja rozbiórka, że płaczu nie będzie o to, że zniszczyłem kolejnego klasyka i go więcej takich nie będzie. Jest ich dużo, może akurat nie tego modelu, no ale jak widać nie było żadnego zainteresowania tym motocyklem, trudno. Może to zasilić projekty innych użytkowników, bardziej klasycznych MZ albo innych motocykli. Kto co tam będzie potrzebował. Także dzięki Wam wszystkim za uwagę, zapraszam do komentowania, możecie bluzgać po mnie, jeżeli Was naprawdę uraziło. Trudno. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.